Siemanko, siemanko, z tej strony Pociski. W tym odcinku zobaczymy sobie nową aktualizację w Brawl Stars, która znerfi Colta, Bea oraz Edgar. Tak jak widzicie, mamy tutaj już na ekranie startowym, pokazuje nam, że mamy aktualizację w Brawl Stars i mamy przerwę konserwacyjną. Teraz wam pokażę tutaj, jak to wygląda. Możecie sobie przeczytać, co tam będzie. Tutaj jest nerf Colta i to mamy chyba opisane szczegółowo, co zostanie znerfione prócz Colta. Tak, mam tutaj to znerfione, możecie sobie przeczytać. Ja tutaj poczekam. Mam nadzieję, że każdy zdążył przeczytać, co tam było. I tutaj mamy również drugi Star Power do Byrona. Niedawno wyszedł. No i jest to naprawdę, wydaje mi się, lepszy Star Power niż ten, co był, ponieważ jest tutaj napisane, że tam co jakiś czas będzie nam pokazywało, że nasz strzał będzie przelatywał przez naszych sojuszników lub wrogów. I no po prostu czasem jest, że przeszkadza po prostu, że Byron trafia w inne postacie, na przykład kiedy chce rozwalić sobie boksa. Jesteśmy teraz tutaj już w Brawl Stars i odbierzemy sobie tutaj sklep. Co tutaj mamy na przykład? Mam tutaj fajne Star Powery, ale niestety nie stać mnie na nie. Otwórzmy sobie jednego Big Boxa. Jest! Mamy coś! Jest! To Gwiezdna Moc, jest to Star Power do Penny. No niestety nie stać mnie na ten Star Power do Colta, a bardzo bym go chciał, ponieważ jest dla mnie lepszy od tego, który mam obecnie. Przetestujmy sobie Bea, bo tam było napisane, że jej gadżet zamiast 1000 obrażeń na maksymalną odległość będzie zadawał tylko i wyłącznie 800. W sumie i tak jest to dużo i ten gadżet jest naprawdę dobry, więc o tej było pokazane 780, więc no gdzieś tak jak powinno być, no będzie to 800 obrażeń na takim maksymalny już naprawdę, na taką maksymalną już naprawdę odległość. Oj, niestety mam lagi. I chciałem się pochwalić, że jest to pierwszy odcinek na moim nowym telefonie, więc naprawdę fajnie. Teraz myślę, że przetestujemy sobie Colta. Przetestujemy sobie gadżet Colta, również w jaskini treningowej.
Mam Colta na 750, więc nie chciałbym grać nim żadnej gry. Tam może później zagram jedną grę B i może zagram coś na boty. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak tutaj wygląda. 1008 obrażeń zamiast 3000, zamiast ponad 3000. No jest to dość duży gadżet, to dość duży nerf dla tego gadżetu. No naprawdę. Szkoda, że go znerfili, ale i tak on był naprawdę zbyt OP, ten gadżet. I ogólnie nie wiem, tutaj coś. Kurde, mi się coś zlagowało, co jest? Coś mi się zlagowało, kurde. Ej, ale to jest wina internetu, nie telefonu. Kurde. Chwilę poczekamy. Jak nic się nie naprawi, to będę musiał zrobić cięcie. Kurde. O ludzie. Chwilę, spróbuję zaraz zresetować telefon, ale nie wiem, co jest, nie wiem, co się dzieje. Dobra, ja robię cięcie. Okej, jesteśmy już po cięciu i mamy teraz naszego Edgara, sobie przetestujemy. Przetestujemy sobie właśnie jego gadżet, który został naprawdę dość znerfowany. Sorry, siostra, nie zagram sobie teraz z tobą. Przetestujemy sobie jego gadżet tutaj. Kto napisze w komentarzu, co sądzi o tej aktualizacji, o tych nerfach. W sumie, ej, nie znerfili go aż tak bardzo. Może ładuje się sekundę dłużej i trochę, no trochę wolniej, ale jest to naprawdę dalej dobre. Naprawdę jest to fajne. Tutaj tą Piperkę sobie na luzie porobiłem. I dobra. Zbieramy sobie te Power Cubesy i mamy tutaj 5 Power Cubesów. Gramy sobie oczywiście na botach, no bo nie chcę spaść z 750 pucharków. No i ogólnie Edgar dalej jest mocny, tak jak była. Ten nerf za dużo u niej nie zmienia. Możemy sobie zagrać jeszcze ewentualnie jedną gierkę Coltem też na boty. Mam nadzieję, że wszystko się uda i nie zatnie mi się tak jak przy ostatniej gierce treningowej Coltem. I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że planuję robić odcinek, kiedy będzie na przykład ten challenge o Bo, to będę robił odcinek, ponieważ no jest to challenge, jednak jest to coś ważnego w gierce. Spróbujemy sobie zdobyć skina do Bo. Będę grał z wodą. Ten woda, na pewno go kojarzycie z kilku odcinków.
On jest teraz, ma obecnie trochę więcej pucharków ode mnie. No, rozwinął się w tej gierce trochę. No i będziemy sobie grać tego challenge'a. Na drugim koncie pogram sobie z siostrą. Mam nadzieję, że się uda. I ogólnie napiszcie, czy będziecie chcieli jakiś poradnik, czym grać i jakie prawdopodobnie będą mapy. O, tutaj wygraliśmy sobie gierkę Coltem. Napiszcie w komentarzu właśnie, czy chcecie coś takiego z tym challenge'em związane. No i co? Myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie dać subika, łapki w górę, ponieważ bardzo motywuje mnie to do nagrywania większej ilości filmów. No i co? Jeszcze raz napiszcie w komentarzu. Przypominam, dajcie subika z dzwoneczkiem, aby nic was nie ominęło, na przykład taki poradnik, jak wygrać challenge. No i co? Elo, pa, do następnego, cześć!